Dzień dobry wszystkich bardzo serdecznie na kanale Świat Kryptowalut, a w dzisiejszym filmiku porozmawiamy trochę o tokenomice Hamster Kombat. Tokenomika na dany moment wygląda następująco, że na samym początku będzie powiedzmy udostępnionych sześćdziesiąt cztery miliardy tokenów danego to Hamster Coina i tutaj możemy sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało, że dla osób, które teraz grają w pierwszym sezonie, jak wiemy, który kończy się już za niedługo, to będzie rozdanych pięćdziesiąt trzy przecinek dwadzieścia pięć procent na samym starcie, lecz jeśli sobie tak przejdziemy według tej grafiki trochę tutaj dalej, to już widzimy, że ogółem pierwszy sezon dostanie aż sześćdziesiąt procent od wszystkich tokenów Hamster Kombat. Co można jeszcze zwrócić uwagę z danej oto tokenomiki, że będzie tutaj drugi sezon. Drugi sezon, jak zwrócimy uwagę, ogółem będzie wydzielony na niego piętnaście procent, ale drugi sezon już zacznie się co najwyżej w następnym roku według tego roadmapa, który jest tutaj przedstawiony, więc na ten drugi sezon, no to nie wiem, czy każdy już będzie miał taką dużą chęć, żeby w nim uczestniczyć. Chyba największa teraz e, zainteresowanie wśród ludzi jest właśnie tym pierwszym sezonem. Na co jeszcze też można zwrócić uwagę, że będą wydzielone cztery procent na reklamę, na marketing. Do tego marketingu można chyba też wliczać inne airdropy lub na przykład zadania na Galaxy lub na innych platformach, gdzie można zdobyć tokeny za wykonywanie zadań, więc możliwie projekt zrobi też coś podobnego, żeby więcej ludzi dowiedziało się o danym oto projekcie. Na liquidity cztery procent, więc zapewne te cztery procent będą właśnie wykorzystywane przez market makera Gotbita, który właśnie współpracuje z Hamster Coinem i oczywiście o tym Gotbicie też w dalszej części filmu więcej o, dla Was przedstawię informacji. Na Binance Launch Pool trzy procent, no to według mnie właśnie taka decyzja jest jak najbardziej odpowiednia, no bo wtedy będzie więcej użytkowników w ogóle wiedziało, że taki oto projekt istnieje i wiadomo, sam listing na Binance, no to też jest już niemałe osiągnięcie jak na świat kryptowalut. Link do tej tokenomiki będzie podany w opisie, więc będziecie mogli też na własną rękę zapoznać się z danym oto e, tokenomiką danego oto projektu, ale też oprócz tego będziecie mogli zwrócić uwagę, jak wygląda <clears throat> roadmap danego oto projektu i jak widzimy, no, większa część, powiedzmy, aktywności jest zaplanowana na ten rok. Jako że w świecie kryptowalut niektóre rzeczy dzieją się bardzo szybko i szybko się zakończają, więc chyba team, jak ja myślę, oni zwracają właśnie uwagę na to, żeby jak najwięcej podołać właśnie w tym roku, bo w następnym roku może będzie już jakiś nowy hype i tego typu projekty już możliwie nie będą takie popularne. Więc dla osób, które chcą właśnie skorzystać właśnie na takich oto tego projektach, to chyba najlepiej teraz jak najwięcej włożyć wysiłku, no bo jeśli na przykład już w następnym roku będzie dosyć duże rozczarowanie tymi projektami, że po prostu te airdropy będą bardzo małe lub na przykład po listingu w ten sam dzień cena spadnie na dziesięć procent, no to wtedy już ten potencjalny zarobek w bezpłatny sposób na tego typu projektach no już będzie bardzo znikomy i nawet może nie będzie zbierało się teamów, <clears throat> drużyn, które zechcą tego typu projekty w ogóle tworzyć. Więc co do tokenomiki, to ja myślę, że już chyba będzie na tyle i przejdźmy może do Gotbita Market Makera, powiedzmy tego oto Hamster Coina. Gotbit to jest firma, która już od dosyć dawna zajmuje się market makingiem. Tak w skrócie to jest firma, która powiedzmy kontroluje w jakimś tam stopniu cenę. Ona wystawia zlecenie na kupno, zlecenie na sprzedaż i tak samo może ubezpieczyć projekt od niechcianych na przykład wydarzeń, żeby na przykład, gdy Hamster Coin zostanie dodany na giełdę Binance, żeby ludzie nie mogli na przykład w-, zrobić tak, żeby cena wys-, wyleciała na przykład do jednego dolara, no bo wtedy cały ten grafik ceny, on będzie wyglądał naprawdę nieestetycznie. Możemy to zwrócić na uwadze na przykład na Dogsie, że tutaj cena bardzo mocno wzrosła i te osoby, które patrzą na przykład na tym jednodniowym grafiku, no to widzą, że taka była maksymalna cena i teraz na przykład czy kupować, czy to warto, a jeśli by tutaj byłoby nie taka cena, na przykład jeden dolar i wtedy według skali to już by wyglądałoby tak bardzo już tak rażąco, to wtedy może i zainteresowanie byłoby i mniejsze, bo wiadomo, powiedzmy dużo osób zwraca, jaka jest właśnie tutaj, jaki jest wykres na giełdzie i od tego też podejmują decyzję, czy kupować, czy sprzedawać, więc ten, powiedzmy, wizualizacja tego oto grafiku to też jest dosyć ważna i tutaj oni nawet w taki dobry sposób pokazują, jak to wygląda, więc na przykład oni będą odpowiadali za to, że token pojawi się na wielu giełdach kryptowalutowych. Oni będą robili tak, żeby byłaby możliwość kupna lub sprzedaży danego tokena, jak już wspomniałem, że oni tworzą zlecenia na kupno, jak i zlecenia na sprzedaż. Oni będą sprzedawały dany oto token, kiedy cena osiągnie maksymalny pułap, ale przed tym maksymalnym pułapem oni będą się starali właśnie zrobić taką ładną grafikę, żeby inni ludzie widzieli, że cena rośnie. Oczywiście po tym, jak oni sprzedadzą na tym all time high, oczywiście będą możliwie kupować te tokeny, kiedy już cena ich spadnie. Potem znowu będą sprzedawali, kiedy cena trochę podrośnie. Potem będą odkupować od tych osób, które już spanikowały lub po prostu już nie wierzą w dany projekt. Będą jego odkupowali. Potem, gdy powiedzmy sytuacja na rynku się zmieni, jeśli będzie taka sytuacja, no to wtedy oni będą przyczyniali się do tego, żeby ten grafik ładniej wyglądał i potem będą mogli znowu sprzedawać, gdy cena już wzrośnie. Więc tak naprawdę dla market makera ważne, żeby było zainteresowanie tokenem, żeby było dużo traderów, żeby ludzie kupowali, sprzedawali i wtedy market maker może na tym zarobić, a oprócz tego z zarobku może też zwiększać się liczba właśnie zleceń na kupno, bo jeśli ten market maker będzie sprzedawał dla ludzi tego hamster coina, na przykład, no nie wiem, cena wzrosła do jednego dolara i będzie sprzedawał dla e, tych ludzi po jednym dolarze tego hamster coina zakumuluje jakąś tam dużą sumę pieniążków, to potem i zleceń na kupno będzie jeszcze więcej i dla traderów to też jest wygodnie, że będzie możliwość po prostu kupna lub sprzedaży większej ilości tokenów, więc market maker istnieje, e, trzeba jego właśnie te istnienie przyznać i to nie jest jakieś tam zło absolutne, chcą oni zarobić, chcą dać zarobić dla projektu, ale tak samo chcą zrobić tak, żeby prosty trader nie ucierpiał, jak w tym moim przykładzie, że oni chcą zrobić tak, żeby na przykład na samym starcie cena nie powędrowała w kosmos, bo jeśli ona powędruje w kosmos, to już będzie dosyć źle, bo jeśli te osoby, które kupują na tym bardzo takiej zawyżonej cenie, to potem będą mogli pisać tam, nie wiem, artykuły, robić filmiki, że Hamster Coin to scam, że cena bardzo szybko wzrosła, bardzo szybko spadła, więc market maker, mam, miejmy nadzieję, że on jakoś ubezpiecznie od, od tego. I tutaj możemy też zobaczyć właśnie informację, na czym powiedzmy polega ten biznes Gotbita, że oni posiadają specjalne algorytmy, które działają całodobowo. Całodobowo oni kupują, sprzedają na C E X-ie, na D E X-ie, bo jak wiemy, na giełdach centralizowanych, żeby token w ogóle istniał, musi być najczęściej taki minimalna ilość wolumenu. Bez tego wolumenu po prostu giełda może wyrzucić dany token z siebie i nie będzie już można kupować danego tokenu na giełdzie. Oprócz tego, jak widzimy, dają oni możliwość na działania na deksach, na Layer jeden i na Layer dwa, więc to też jest jak najbardziej dobra wiadomość. A oprócz tego, jako że Gotbit jest market makerem już od wielu lat, posiada wiele partnerstw z różnymi giełdami kryptowalutowymi, to i możliwość dla projekta, żeby pojawić się na jakiejś giełdzie kryptowalutowej, będzie po prostu mniejsza, no bo e, wiadomo, market maker, kiedy proponuje jakiś projekt na giełdę, to już sama giełda kryptowalutowa wie, że ten projekt posiada już market makera i już jest takie, powiedzmy, bardziej większe dowierzanie dla danego oto projektu. Tutaj możemy zwrócić uwagę, ile u nich jest klientów, trzysta siedemdziesiąt, ale myślę, że tych klientów jest tak naprawdę więcej. Mam tutaj różne projekty, każdy ten projekt możecie oczywiście sprawdzić w oddzielności, jeśli to dla Was tak ciekawi, ale trzeba też zwrócić uwagę na to, że sam ten market maker jest od, na rynku od dosyć dawna, posiada kontakty z giełdami typu Binance, Bybit, Kucoin i temu podobne. Ten może market maker bardziej specjalizuje się w byciu market makerem na projektach typu Tier dwa, ale no wiadomo, nie każdy musiał tam zaczynać z wielkich wyżyn, ale praktyki jak najbardziej dane oto market maker e, posiada. Więc chyba co do Gotbita to byłoby chyba na tyle i może tak byłoby warto przejść może do sytuacji z premarketem. Premarket wygląda następująco, że no cena, tutaj widzimy, że cena możliwie wygląda trochę tak dziwnie, jeśli tak zwracacie, że czasami jest, że zero kropka zero, na przykład sześć lub tam siedem, albo tam zero kropka zero zero sześć, to jest od tego, że na różnych giełdach kryptowalutowych ten premarket był ustalany, kiedy ten możliwy Maksymalna liczba tokenów tego Hamster Kombat była jeszcze taka niewiadoma, więc gdzieniegdzie tam jest sto miliardów wiadomo, a gdzieś tutaj jest dziesięć miliardów, więc to takiej ważnej już tam roli nie gra, ale jak widzimy na dany moment no kapitalizacja byłaby te sześćset dziesięć milionów, jeśli patrzymy na BingXa. Jeśli patrzymy na KuCoina, no tutaj sytuacja jest mniej więcej taka pozytywna i tutaj już widzimy siedemset milionów. Na Gate'cie sytuacja, no jak widzimy tutaj jest sześćset pięćdziesiąt milionów tak na oko. No i na BitGecie ceny mi nie pokazuje, bo jak zwróciłem uwagę, niektóre te premarkety możliwie na Litwie są po prostu niedostępne i ja już nie mogę sprawdzić ceny tego premarketu. Ale chyba też dla osób, które oglądają dany filmik, ważne pytanie, czy kupować ten token, kiedy on wystartuje na giełdzie, czy tylko sprzedawać? Moja opinia na dany moment chyba jest bardziej taka, że po prostu sprzedać. Wszystko, co dostaniecie za darmo z tego airdropa, wszystko sprzedawać, nie kupować, kiedy on wystartuje, bo najczęściej grafiki na Binance ostatnich projektów, które się pojawiają, już mówiłem o tym niejednokrotnie, że oni no mniej więcej wyglądają tak spadkowo, że jeśli kupicie powiedzmy na tej pierwszej świeczce, jak widzimy, ta pierwsza świeczka jest jednodniowa, no to jeśli byście kupili tutaj, sprzedali tutaj, no to bylibyście w stratni, że tak to ujmę. Więc moim zdaniem projekty typu Hamster Coin, Hamster Kombat, no w pierwszą kolej trzeba zarobić na tym, co dali dla was zarobić za darmo. No oczywiście tylko wykorzystywaliście swój e, wolny czas, no ale to zależy, ile wy tam jego wykorzystaliście. Więc gdy wystartuje na giełdzie, moja chyba rada taka, żeby sprzedawać od razu, a potem już patrzeć, czy potem dodacie ten token u siebie tam, nie wiem, na KuCoinie do trading bota, że będziecie tak zwany też market makerem częściowo, że będziecie kupowali i sprzedawali dla ludzi tego hamster coina. Jeśli cena jego będzie bardzo taka, powiedzmy, volatility, że będzie taka duża zmienność ceny, to może na tym nawet zarobicie nie najgorszy pieniążek, ale takie kupowanie na samym starcie, no to nie jest zbyt rozważne, bo miejcie na uwadze to, że ta pierwsza świeczka to nie obowiązkowo są osoby, które wiedziały wcześniej o hamster coinie. To możliwe są osoby, które pierwszy raz zarejestrowały się na Binance, zobaczyły, że pojawił się jakiś nowy token, myślą, że jest taka logika, że co pojawiło się od razu, kto pierwszy kupił, ten właśnie zarobił, no ale w świecie kryptowalut nie obowiązkowo to tak to musi być i tak jak widzimy, pierwsza świeczka, można zwrócić uwagę też na innych projektach, ona bywa czasami bardzo, bardzo tutaj duża i czasami po prostu lepiej, nie wiem, czekać tydzień, dwa, może trzy, a może nawet miesiąc, a nawet i rok i tylko wtedy już coś kupować, bo wtedy może jest tym jakiś większy sens. Więc co do tokenomiki i co do Gotbita, to już myślę chyba będzie na tyle. Oczywiście decyzja, czy kupować, czy sprzedawać tego tokena na listingu będzie należała do Was, a ja dziękuję wszystkim za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych filmikach ze świata kryptowalut. Do widzenia.